Połączenie sił, czyli początek historii. Pan Krzysztof Jaroszewicz i pani Halina Szpruch zakładają firmę Jaszpol. Jaszpol łączy siły z Renault w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym otwiera nowoczesny salon w Łodzi przy ulicy Brukowej dwa. Na mapie Łodzi pojawia się nowa koncesja. Droga do gwiazd. W dwa tysiące drugim roku odbyła się kosmiczna premiera. Wprowadzenie na rynek kultowego modelu Renault Megane. Event w Jaszpolu. A w dwa tysiące trzecim roku dokonaliśmy otwarcia serwisu blacharsko-lakierniczego. dwa tysiące czwarty rok to data wprowadzenia na rynek nowej marki. Dacia pojawia się w ofercie Jaszpol. W dwa tysiące piątym roku wprowadzamy do sprzedaży markę SsangYong, a naszych klientów zapraszamy do Murzasichla na górskie jazdy testowe. W tym samym roku Robert Kubica wjeżdża bolidem do Jaszpolu. New Challenge. dwa tysiące piętnasty rok. Jaszpol podwaja liczbę pracowników, a na mapie Łodzi pojawia się kolejny salon Jaszpol przy ulicy Przybyszewskiego sto siedemdziesiąt sześć. A rok później prezes otrzymuje tytuł Menedżera Roku Regionu Łódzkiego. Wspólna praca to sukces. dwa tysiące siedemnasty rok to czas nawiązania współpracy z trzydziestą drugą Bazą Lotnictwa Taktycznego w Łasku i Stowarzyszeniem Entuzjastów Lotnictwa Grupą Archeo Łask, a nasze samochody wjeżdżają na płytę lotniska w czasie eventu biznesowego. Jaszpol Discovery. dwa tysiące osiemnasty rok. Prezes otrzymuje z rąk prezydenta Zgierza Przemysława Staniszewskiego statuetkę Przedsiębiorca Roku dwa tysiące osiemnaście, a Piotr Pustelnik zostaje partnerem programu Jaszpol Discovery. W dwa tysiące dziewiętnastym roku firma ogłasza wielki urodzinowy konkurs, w którym do wygrania jest dziesięć nowych Renault Megane na rok i trzysta innych nagród. Jaszpol to firma odpowiedzialna społecznie. Corocznie włączamy się w akcję Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Pomagamy Hospicjum Gajusz. Włączyliśmy się w akcję pomocy dla poszkodowanego w akcji policjanta i strażaka.
Wspieramy kulturę i sztukę. Współpracujemy z Muzeum Włókiennictwa w Łodzi. Wspieramy też Zgierskie Hospicjum imienia Jana Pawła drugiego w Zgierzu i Drużynę Miecha. Firma priorytetowo dba o swoich pracowników. Corocznie organizujemy imprezy integracyjne. Ostatnio gościliśmy w Wapiennikach. Zaś dla dzieci pracowników corocznie organizujemy Gwiazdkę. Od początku działalności firmy Jaszpol mija właśnie trzydzieści lat. Te trzy dekady pokazują systematyczne budowanie marki i zaufania klientów, tworzenie się niezwykłych więzi i odważne podejmowanie decyzji pozwalających na stabilny rozwój, a także śmiałe patrzenie w przyszłość. Na tym kończy się trzydziestoletnia historia. Ale zaczyna się tworzyć przyszłość, bo przecież Jaszpol ma plany na kolejne lata.